Siema! Słuchajcie, mam dla Was dzisiaj fajny konkursik. Konkursik, który zorganizowaliśmy wspólnie z Rafiszem i z Kaszub Bites. Zasady konkursu krótko i na temat. Trzeba subskrybować oczywiście wszystkie trzy kanały. Trzeba polubić wszystkie trzy filmy, zostawić oczywiście łapkę i trzeba wpisać komentarz biorę udział. Co to było? Jestem na rybach, muszę patrzeć na wędki co chwila. Coś mi się tutaj ruszyło, myślałem, że już wędka mi ucieka. No ale na szczęście nie. Tak jak mówiłem, trzeba wpisać biorę udział. Możecie wpisać pod wszystkimi trzema filmami biorę udział i będziecie brali udział w losowaniu. Oczywiście komentarze będą losowane z generatora losowania jakichś komentarzy, jakoś to Rafisz będzie robił, u niego będą wyniki na kanale. Konkurs będzie trwał 3 dni, a co do wygrania? U Radka Kaszub Bites na kanale będzie do wygrania spinning. Spośród jego komentarzy pod jego filmem będzie losowana jedna osoba i ta osoba wygra spinning. Pod moim filmem spośród komentarzy będzie losowana plecionka, plecionka bardzo dobrej jakości. To za chwilę Wam opowiem już z domu. U mnie na kanale będzie do wygrania plecionka JMC Adventure. Naprawdę bardzo dobra plecionka, 11,5 kg wytrzymałości, 25 lbs-ów, 150 metrów, ośmiosplotowa, japońska pletka. Bardzo dobra pletka. Tamten sezon cały na niej przełapałem i jest luks. Polecam. A u Rafisza na kanale będzie losowane dwa jerki. Także mogą wygrać trzy osoby i trzy osoby wygrają. Nie będzie tak, że po prostu jeżeli jedna osoba zostanie wylosowana na kanale u Radka i na przykład będzie miała farta, to od razu graj w totolotka i wygra na przykład u mnie, zostanie też wylosowana, to dostanie droższą nagrodę, że tak powiem. I tyle chyba. Nie bardzo wiele, wiele więcej mam do powiedzenia w tym tytule, chyba wszystko już powiedziałem. Ja pokrótce, tak jak mówiłem, opiszę za chwilę, opisałem Wam plecionkę, jak i tak dalej. Radek z Kaszub Bite powie o spinningu, a Rafisz powie o jerkach. Konkurs będzie trwał 3 dni. Po 3 dniach, jakoś tam na czwarty dzień powinniśmy ogłosić wyniki. Przypuszczam, że Rafał będzie albo coś nagrywał z live'a, albo nagrywał po prostu losowanie. No i tyle. Także zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia następnym razem i życzę szczęścia i powodzenia. Hej!